Dzień dobry Państwu, witam w kolejnym, już dwudziestym pierwszym odcinku naszego programu NoMedia. Jesteśmy tuż przed świętami Bożego Narodzenia, przed Nowym Rokiem, więc już na początku chciałem złożyć życzenia wszystkim naszym czytelnikom, naszym widzom i wszystkim prenumeratorom naszego magazynu SAT Kurier. Już we wcześniejszym odcinku mówiłem o tym, że to będzie ostatni nasz magazyn. Pokazuję go z bliska. Tak wygląda piękna okładeczka zrobiona przez Anitę Kazimierską. Mamy tutaj wszystkie, wszystkie nazwy istotne używane przy, na naszym portalu sat kurier kropka p l, które ładnie przy pomocy specjalnej aplikacji wrzuciliśmy i zrobiliśmy taką choineczkę. No niestety będzie to ostatni drukowany magazyn SAT Kurier. Przechodzimy na online. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w przyszłym roku, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Na razie chcemy się skupić na tym, żeby, żeby istnieć, żeby działać w sposób zgodny, nie wiem, z eko. Różnie to ludzie podchodzą. Na pewno nie upadamy, <laughs> nic się z nami złego nie dzieje pod względem finansowym, bo i takie mieliśmy plotki, że, że oto SAT Kurier upada. Nie upadamy, po prostu jest to śmiała decyzja polegająca na tym, że rezygnujemy z papieru, z druku. <clears throat> Będziemy w internecie, wszystkie nasze materiały będą szybciej, szybciej będziemy publikować informacje na temat nowości, na temat tego, co się dzieje na bieżąco. Może będzie więcej wideo. Zobaczymy, jak nam się to będzie udawało w przyszłym roku. Nie będzie nam to zajmowało czasu przygotowanie dość czasochłonne Sat Kuriera, tych wykazów wszystkich, które tak naprawdę nie mają sensu. Wielu czytelników mówiło nam, że a, bo nie będzie teraz wykazów w Sat Kurierze, które były takie dobre. No, powiem szczerze, że ostatnio robiłem je ja i, yy, i wykaz M P G A, czyli wszystkich kanałów cyfrowych, który i tak był ostatnio już zawężony do dwadzieścia trzy i pół do cztery i osiem stopnia wschód. Yy, Po prostu zajmuje dwa dni czasu, żeby je przygotować, a po wydrukowaniu, który trwa około pięciu dni, ten, ten wykaz i tak jest nieaktualny, więc robienie go w dwumiesięczniku de facto nie ma sensu. Zmiany satelitarne, jakie są w tej chwili, są tak szybkie i tak dynamiczne, że, że po prostu sami zauważamy, że to nie ma sensu, dlatego tego nie ma. W tej chwili są, wszyscy mają komórki, tablety, komputery i praktycznie można sobie nawet na dachu siedząc sprawdzić, czy dany kanał jest nadawany, czy nie. Są w tej chwili mierniki, dlatego pokazuję tutaj taki miernik, który jest jednym z najlepszych mierników w dobrej, przyzwoitej cenie, nie? Czyli Satlink Combo sześć dziewięć osiem sześć, który jest, ma wszystko na pokładzie z siedmiocalowym wyświetlaczem i tak dalej. I można sobie tutaj sprawdzić na bieżąco, zobaczyć obraz, dźwięk, parametry, analizę widma, wszystko. Więc Patrzenie do tego naszego SAT Kuriera nie ma sensu, tym bardziej, że ten wykaz zajmuje mnóstwo stron i jest to, jest to dla nas kłopotliwe. Wydaje mi się, że, że będzie nam będzie łatwiej, jeżeli, jeżeli będziemy mieli komfort tego, żeby, żeby to było inaczej. Kontynuując, powiem, co napisaliśmy bardzo ciekawego w tym ostatnim wydaniu. Staraliśmy się, żeby to były ciekawe materiały. No wiadomo, jak co roku piszemy o największych sukcesach i porażkach dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, o tym powiem na końcu. W środku jest bardzo ciekawy test dekodera platformy Canal Plus Polska, czyli cztery K Dual Box. Warto go przeczytać. Mam nadzieję, że będzie się cieszył zainteresowaniem, bo to będzie w najbliższym czasie chyba najważniejszy dekoder, bo Ultraboxa już nie będzie na rynku. W związku z tym na pewno wielu abonentów Canal Plus będzie chciało się zapoznać, co ten dekoder potrafi. Polecam go. <clears throat> Poza tym piszemy o tym, jak odbierać, jest bardzo fajny poradnik, jak odbierać kanały z satelity Astra dwa na pozycji dwadzieścia osiem i dwa stopnia wschód, czyli kanały brytyjskie głównie. Kolega napisał bardzo fajny artykuł na ten temat. Myślę, że będzie się cieszył zainteresowaniem. Poza tym jest, przedstawiamy platformę. W tym przypadku wzięliśmy pod uwagę platformę Fransat francuską. Też ciekawa sprawa dla ludzi, którzy znają język francuski, czy uczą się tego języka lub mieszkali w tym kraju. Jest to jedna z opcji i piszemy tam, w jaki sposób się można zaopatrzyć w Polsce w dekoder czy w moduł tej platformy. Jest też oczywiście podróże z anteną, czyli, czyli wycieczka na wyspę Kos, opisana przez jednego z kolegów. Anteny bardzo ciekawe tam pokazaliśmy również, więc może kogoś to zainteresuje. Poza tym trzeba powiedzieć o tych sukcesach i porażkach, bo w tym przypadku jest dużo, dużo fajnych, fajnych sukcesów, który, który na pewno jest D V B T dwa, na pewno ten dekoder cztery K Dual Boxa, Canal Plus, to można powiedzieć, że to są sukcesy. Sukcesem, o dziwo, jest wyłączenie rosyjskich kanałów z wielu satelitów europejskich. To też jest w pewnym sensie sukces, bo ciężko to było bardzo uczynić i nie do końca to się stało, ale to już jest inna historia. Przybyło, pamiętajmy o tym, że jest cztery transpondery T V N Warner Discovery na pozycji trzynaście stopni, czyli na satelicie Hotbird. Sukcesem jest też to, że wyniesiono dwa nowe satelity Hotbird, które w najbliższych przeciągu pięciu miesięcy, podejrzewać należy, zostaną podmienione. Zamiast trzech obecnych Hotbirdów będzie trzy nowe.
Co prawda nie wiadomo jeszcze do końca, czy sygnał się polepszy, czy się pogorszy w Polsce, ale miejmy nadzieję, że się polepszy na tyle, że nie trzeba będzie stosować anten osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt centymetrów, tylko sześćdziesiąt siedemdziesiąt, co by było bardzo ciekawym, ciekawą sprawą, bo w wielu przypadkach, zwłaszcza jakichś wyjazdów kempingowych, zabieranie dużej anteny osiemdziesiąt centymetrów stanowi problem. Co jeszcze? No, milion abonentów Viaplaya to jest na pewno też sukces, mimo wielkich problemów usług streamingowych w pewnych momentach, głównie związanych z ważnymi wydarzeniami sportowymi, że te usługi sobie nie radzą z nadmierną ilością chętnych do oglądania. To też jest coś, co można uznać za, za porażkę, ale uznajemy to za sukces. Wydaje mi się, że ważne jest to, że grupa Polsat Plus stawia na ciekawy sposób rozwoju tej grupy, czyli idą w kierunku pięć G, czystej energii i energii jądrowej, czyli zupełnie nowe kierunki, które pośrednio zostaną wykorzystane dla mediów, czy przy okazji mediów. To jest bardzo ciekawe, że grupa medialna potrafiła się rozwinąć do takiego stopnia, że no, zamawia de facto elektrownię jądrową w Korei, więc to też jest bardzo ciekawa historia. O sukcesach, bo to też trzeba powiedzieć. Sukcesem i porażką jednocześnie nazwę T V P cztery K, kanał, kolejne uruchomienie kanału T V P cztery K, które można powiedzieć, że startuje tylko z okazji mistrzostw piłkarskich, a potem co? Nic. Ludzie zostają z niczym, właściwie często inwestują w jakieś drogie dekodery czy urządzenia, żeby to pooglądać, a potem już tego kanału nie ma. Powiem tak, w momencie, kiedy dostaje się dwa i siedem miliarda złotych na różne fundusze w telewizji polskiej, nieprzygotowanie ciągłego, ciągłej emisji takiego kanału to jest gruba porażka. Zresztą Eurosport wcale nie jest, nie jest lepszy, bo też uruchamia kanał Eurosport cztery K z okazji czego? Jakichś igrzysk olimpijskich, czasem jakiegoś tenisa. Słabiutko powiem, słabiutko. To, to nie wygląda dobrze do tego stopnia, że można powiedzieć, że kanały cztery K zostały... cztery K się cofnęło w rozwoju, no bo też zniknęła na przykład Premier League w cztery K w Polsce. To też nie najlepszy prognostyk. Dla mnie porażką jest totalne zamieszanie, jeśli chodzi o multiplexy D V B T w momencie, kiedy jest D V B T dwa. Zmienianie co chwilę zawartości tych multiplexów. Teraz się szykuje, że zniknie multiplex osiem, będzie multiplex pięć, a może sześć. Powiem szczerze, ja się już sam gubię. Kto, co i dlaczego. Nikt nie zauważył jednej rzeczy, że jak się pojedzie do klienta, który ma antenę na dachu i y, ma czasami problem, czy jego telewizor odbierze taki czy inny multiplex, bo jest gorszej, lepszej jakości, w górach są problemy, niektóre telewizory sobie nie radzą z tym, że jest naraz D V B T i T dwa. I tego nikt nie wziął pod uwagę, bo są jakieś inne cele dziwne, nie wiem, polityczne, zasięgu, ktoś chce więcej zyskać, a tak naprawdę nic nie zyska, bo tylko klienci się wkurzają i, i nic z tego nie wynika, nie? Także to, no już nie mówię o dofinansowaniach, o wyłudzeniach związanych z dofinansowaniami i tak dalej. Nikt tego nie bada, pieniądze publiczne w pewnym sensie poszły w błoto według mnie, bo dofinansowanie otrzymywali często ludzie bardzo bogaci, którzy nie powinni tego dofinansowania dostać. A zdarzały się też przypadki, że ludzie biedniejsi po prostu odsprzedawali swój dekoder, który pozyskali za zero złotych, sprzedawali go, żeby mieć na alkohol. I takie przypadki też były. Także to jest bardzo smutna sprawa. Porażką na pewno są słynne paski i tak zwani paskowi, którzy powinni być chyba lepiej dobierani. To nie mówię tylko o jednej stacji T V P Info, bo ta to już zaszła na czerwono tak daleko, że tam bardzo poważne zmiany powinny nastąpić. No ale to nie moja sprawa, bo T V N dwadzieścia cztery też potrafi zasłonić jedną czwartą ekranu i de facto nie widać, kto tam mówi w ogóle. Nie mówiąc o tym, że w telewizjach informacyjnych jest taki nadmiar gadających głów, które niekoniecznie są autorytetami, że to już czasami po prostu mm, staje się śmieszne. Jacy ludzie się pojawiają w co niektórych telewizjach i to nawet nie informacyjnych, ale również innych. E, najlepiej ocenianym, bo tak trzeba by ocenić telewizję polską naszą narodową, że ja najbardziej, najlepiej oceniam kanał T V P Kultura. I cieszę się bardzo, że jest nowy prezes Telewizji Polskiej, który, po, który był w T V P Kulturze. I mam nadzieję, że dojdzie do niego taka informacja szlachetna, że może by tak w T V P cztery K w końcu ktoś zrobił porządnie konkurs chopinowski w cztery K i tego typu zawartość produkował po to, żeby ją potem puszczać w takim kanale. Na miłość boską, lepiej by to było niż tworzenie kolejnych kanałów typu, typu T V P Nauka, T V P Kultura dwa, który jest w H B B T V i kto to ogląda? Mało kto. To nie tędy droga. Tym bardziej słynna ustawa Pilot Plus, to już po prostu ręce i nogi opadają. Czy kto to wymyślił, bo chyba sobie nie zdają sprawy, że zagrażają komercyjnym podmiotom typu platformy satelitarne, bo nie wiem, w jaki sposób miałyby one znaleźć miejsce i kto by za to zapłacił dla pięćdziesięciu kanałów, które miałyby być ustawiane przez jakąś krajową radę czy inną radę, przez ludzi, którzy nie wiem, czy mają pojęcie o technice satelitarnej, czy naziemnej, czy nie bardzo. Przecież to się może skończyć tylko tym, że ktoś w końcu puści pięćdziesiąt kanałów w hewcu z dużą kompresją w jakości S D, wywiąże się z obowiązków słynnej ustawy Pilot Plus, a efekt będzie dla widzów marniutki, bo nie będzie nic widać. To chyba nie tędy droga. Przypomina mi się fakt, gdzie prezes Libicki walczył o kanały Telewizji Polskiej, żeby były na jego platformie. Dlaczego? Bo była zawartość, liczy się zawartość, a nie to, ile będzie tych kanałów i jak one będą poustawiane, bo widz i tak sobie znajdzie swój sposób na to, żeby oglądać swoje ulubionych kanałów, których tak naprawdę ogląda około dziesięciu. I nie jest ważne, że będzie pierwsze pięć świetnie ustawionych, bo decydenci nie zdają sobie sprawy, że najważniejsze kanały to są takie, gdzie łatwo jest nacisnąć dwa dwa, trzy trzy, cztery cztery, pięć pięć, a niekoniecznie pierwsze pięćdziesiąt. To nie tędy droga. Kto komuś gdzieś się coś pomyliło i ta ustawa generalnie nadaje się do kosza i chyba nie trzeba tego już nawet tłumaczyć, bo tylu fachowców na ten temat się wypowiadało, że jak to wysłuchałem, przeczytałem, to po prostu no, nie wiadomo, co z tym zrobić. Kto to wymyślił w ogóle? Nie mam pojęcia. Generalnie wracając do, do naszego SAT Kuriera, mam nadzieję, że nasi czytelnicy nas zrozumieją. Zachęcamy do dalszej współpracy. Chętnie przyjmiemy różne materiały zewnętrzne, teksty. Nieważne, czy to będą o antenach, czy o podróżach, czy o innych rzeczach, które ktoś chce napisać, pokazać. Bardzo zachęcamy do takiej współpracy, bo nam to ułatwi tworzenie portalu, który chcemy rozbudować jeszcze bardziej i, i tworzyć ciągle dla, dla, dla tych ludzi, którzy chcą nas oglądać czy czytać. Dziękuję jeszcze, bar- jeszcze raz wszystkim czytelnikom, reklamodawcom, sponsorom i w dwa tysiące dwudziestym trzecim widzimy się ciągle. Wesołych świąt i wszystkiego dobrego w nowym roku. Dziękuję bardzo.